Witam Państwa gorąco, Dariusz Ziarko, przedstawiciel handlowy. Znajdujemy się w gospodarstwie u Pana Jerzego Winiarskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Jurku, jaki dzisiaj zabieg będziemy wykonywać?
Dzisiaj będziemy wykonywać wapno.
Wapno. Drodzy Państwo, wapno jest bardzo potrzebne w sadzie w tym momencie, że mamy wzrost jabłek, aby ta jędrność, aby ta gorzka plamistość podskórna nie wyszła. Musi być dość często stosowane. Jaki produkt będziemy stosować, o jakiej nazwie?
FISIOCAL.
FISIOCAL. Drodzy Państwo, tak wygląda przód. Już pokazuję tył. Zawartość wapnia.
Dawka będzie 3 litry na hektar na 500 litrów wody.
Drodzy Państwo, mam beczkę 2000 Huzara, więc na beczkę będzie wlewane 12 litrów. Już pokazujemy, jak produkt wygląda. Tak, drodzy Państwo, produkt się zachowuje w beczce. Dwa dni poprzednie wystąpiły u nas ulewne deszcze, więc dzisiaj mamy dzień pogody. Dlatego jest zdecydowanie sadownika na zrobienie takiego zabiegu. Odejdziemy trochę, drodzy Państwo. Panie Jurku, dlaczego Pan zdecydował się na ten produkt? Dlaczego FISIOCAL? Czy miał Pan jakieś doświadczenia z roku poprzedniego?
No, w poprzednim sezonie był stosowany, byłem zadowolony z tego produktu, wyniki wyszły dobrze, owoce wyszły dobrej jakości, jędrność była ok, no i po prostu przechowywanie wyszło też dobrze, przechowywane były owoce do czerwca, pozytywnie wszystko, no i zdecydowałem się na ten produkt.
Więc, drodzy Państwo, wydaje mi się, że warto zainwestować w FISIOCAL. Sami spróbujecie, sami się przekonacie. Pozdrawiamy serdecznie.